Jestem krakowianinem, e, parafianinem parafii Najświętszego Salwatora. Tutaj się urodziłem e, i tutaj e, część, to znaczy od strony mamy, moja rodzina tutaj była bardzo zakorzeniona i w działalność parafialną, i w działalność taką miejską. E, można powiedzieć, że w takim razie tu jestem z pokolenia na pokolenie krakowianinem. Ze strony ojca z kolei, e, ojciec urodził się pod Krakowem. Ja zacząłem w dziewięćdziesiątym czwartym roku, zostałem radnym dzielnicy, później byłem również członkiem zarządu tejże dzielnicy, siódmej, czyli tutaj Zwierzyniec. Następnie byłem radnym miasta Krakowa, przewodniczącym Komisji Kultury i Ochrony Zabytków do roku dwa tysiące drugiego. Potem zostałem radnym wojewódzkim i zostałem, może dlatego, że miałem najlepszy wynik w województwie, zostałem przewodniczącym Sejmiku Województwa Małopolskiego. Następnie w dwa tysiące piątym roku zostałem senatorem. Byłem przez dwa lata i pan prezydent powierzył mi funkcję, no, że tak powiem, kwalifikowaną do ministerialnych członka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, gdzie byłem od roku dwa tysiące siódmego do roku bieżącego. Obecny parlament swoją większością i P O prezydent Komorowski pozbawili nas tej funkcji, powołali nową Krajową Radę w nasze miejsce. W roku dziewięćdziesiątym czwartym założyłem Tygodnik Salwatorski. To jest takie moje ukochane dziecko, pismo parafii Najświętszego Salwatora, ale pismo, które w krótkim czasie stało się pismem o bardzo szerokim zasięgu, szczególnie dzięki internetowi. Polecam Państwu. Jeżeli chcecie mnie poznać bliżej, to wejdźcie na Tygodnik Salwatorski przez internet albo zapoznajcie się z tym, jak to, jak to jest wydawane co tydzień od szesnastu lat. Byłem sekretarzem Duszpasterskiej Rady Parafialnej tam u mnie, to znaczy u księdza Infułata Bryły, i <clears throat> związany jestem jeszcze z paroma, powiedzmy, organizacjami. Wśród nich no, takie może bardziej charakterystyczne Bractwo Kurkowe. Więc przywiązany jestem do tej tradycji szlacheckiej, kontusza i, i to, to lubię.
<clears throat> Natomiast, aha, no jeszcze byłem w tych różnych ciałach międzynarodowych, to znaczy byłem członkiem Komitetu Regionów, byłem jako przedstawiciel, byłem też po-, przedstawicielem Polski w NATO, w taka komisja Civil Dimension of Security, więc napatrzyłem się trochę zgliszczom powojennym, bo akurat zajmowaliśmy się przywracaniem normalności życia na terenach, gdzie właśnie skończyły się jakieś wojny, rozruchy, także i przy tej okazji byłem w Gruzji i byłem w Sarajewie i byłem w Albanii. Uważam, że program należy budować w oparciu o ankiety. Program należy budować również o wolę tych, którzy po prostu w Krakowie mieszkają. Nie znaczy to, że nie mam wyrobionych poglądów. Wyrabiałem je sobie od bardzo dawna, ale też jestem otwarty. Ład przestrzenny w Krakowie. Kraków jest bardzo zaniedbany pod względem yy, zdefiniowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Niektórzy twierdzą, że specjalnie, aby można było, aby urzędnik miejski podejmował tak naprawdę decyzję o tym, co gdzie stanąć może, albo co wstrzymać. Gdyby był plan, to rządziłaby kartka papieru, a nie urzędnik uznający po swojemu. Z tego wynika, że boją się Krakowa inwestorzy. Bezpieczeństwo osobiste. Po Krakowie wciąż, to przy każdej kampanii wyborczej to wychodzi. I zawsze obietnice są, że będzie lepiej. I zawsze trzeba poprawiać. Po Krakowie chodzi za mało patroli. Takich, które sprawiałyby, że czujemy się bezpieczniej. Niech ludzie mają poczucie, że na przykład przejeżdża jakieś auto policyjne. Jeżeli Straż Miejska nie będzie sobie potrafiła z tym poradzić, to należy Straż Miejską zastąpić. Znaczy odebrać ludzi ze straży, a zwiększyć szeregi policji, która by pilnowała i miała do tego odpowiednie kompetencje. Nawiasem mówiąc, policja powinna mieć, nawiasem mówiąc, większe kompetencje, uważam, niż ma w tej chwili, ponieważ łajdak może znieważyć policjanta, może nawet do niego strzelić, a policjant musi tyle wykonać czynności zabezpieczających, że, że po prostu porządny człowiek boi się. Czyli z jednej strony to jest więcej patroli, Mniej roboty papierkowej po prostu dla nich i mniej takiej zwykłej złośliwości, bo zauważcie Państwo, że bardzo często ci strażnicy po prostu patrzą, jak zarobić, zakładając yy, czasem naprawdę ta, to auto, które gdzieś tam stanie, nie bardzo szkodzi, a blokadę szybko ma założoną. Czasem po prostu gdzieś tam ludzie muszą. Oczywiście to należy regulować, ale to, co wyprawiano koło Filharmonii teraz na placu na Groblach, zbudowano parking podziemny, możecie pan, może Państwo kojarzycie.
Tylko on był dobrodziejstwem.
No i wymuszają, żeby ludzie zjeżdżali i drogo płacili na ten parking, a już w okolicy nie wolno parkować.
Dla mafii.
Tramwaje i autobusy w miarę dobrze jeżdżą. Proszę Państwa, sytuacja wygląda tak. Jeżeli to jest, powiedzmy, Kraków i tu jest Stare Miasto, rynek, to ten rynek siedemset pięćdziesiąt trzy lata temu w tym miejscu ustanowiony był i jest centrum. Centrum wszystkiego. Najwyższy czas, żeby tenże rynek ochronić, uratować przed zadeptaniem, stworzyć jakieś dodatkowe centra. Te centra na przykład handlowe w postaci hipermarketów powstają. No, pytanie, czy jesteśmy takimi zwolennikami hipermarketów. Ja uważam, że w tym tkwi duże niebezpieczeństwo. Nie odżegnuję się i sam czasem robię zakupy w hipermarketach. Natomiast z kolei wiem, że dochody dla społeczeństwa z hipermarketów, z podatków są bardzo kiepskie.
Nie ma miejsca. Nie ma miejsca.
No, prawda? Bardzo często, a to przestawią się z czymś, a to nazwę zmienią, a to coś tak. Mają sposoby i mają prawników. Natomiast to, czego nam naprawdę brakuje, to, a ja jeszcze zaznaczę jedno. Kraków to nie tylko ten Kraków. Kraków to przynajmniej ten Kraków. Bo ludzie stąd dojeżdżają tu gdzieś i, i tu pracują. To jest naprawdę Kraków. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. <clears throat> Ludzie dojeżdżają dwadzieścia trzydzieści kilometrów codziennie do pracy do Krakowa. Przynajmniej z osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Przynajmniej. A cała reszta dojeżdża załatwiać różne rzeczy, czy to w Urzędzie Marszałkowskim, czy to przy jakiejś okazji, a w końcu też jak na jakieś wydarzenia kulturalne, wszyscy zjeżdżają tu. Wobec tego <clears throat> niechże zjeżdżają tak, Niech tu będą parkingi, niech tu będą centra handlowe, ale takie centra handlowe, gdzie człowiek stąd będzie mógł sprzedać zdrową żywność i tanią, a stąd z centrum ktoś dojedzie po zakupy, a ktoś, kto stąd przyjedzie do pracy, tu zostawi auto, przesiądzie się na komunikację miejską i pojedzie w różne punkty Krakowa. To jest główny problem w tej chwili. Kraków, jeżeli jest zakorkowany, to głównie przez te samochody, które stąd zjeżdżają do środka miasta. A zatem zachęcić ludzi do przesiadania się na komunikację miejską, która zresztą powinna być nawet dłużej w noc i tak dalej. Cośmy rozmawiali nawet tu z panem po drodze. To jest oczywiście do załatwienia, ale żeby to również były takie jakby ryneczki, na których nastąpi też powiązanie ludności podkrakowskiej z tą taką blokową, można powiedzieć, blokowymi mieszkańcami Krakowa, to spowoduje, no w mojej ocenie, na kilkaset złotych oszczędności przeciętnej krakowskiej rodziny. To nie jest wielki projekt. Proszę zwrócić uwagę. Kilkadziesiąt milionów złotych może kosztować wybudowanie takiego centrum. Oczywiście infrastruktura już droższa, ale póki co komunikacja miejska może wiele załatwić. Powstanie przy tym metro? Dobrze, niech powstanie. Można to dalej rozwijać, ale póki co jest to bardzo ważne. Jeżeli w ogóle dzięki temu rządowi popadniemy już w takie długi, że prezydent będzie się zajmował rozdawaniem zupy najbiedniejszym w mieście, żeby się nie wkurzyli i nie podpalili miasta, to <clears throat> tym bardziej coś takiego będzie potrzebne. To jest potrzebne mieszkańcom Krakowa na co dzień, żeby się żyło taniej. Ja mógłbym przed Państwem w tej chwili tworzyć wielkie plany, że Kraków powinien być miastem światowym, że w Krakowie obiecuję za trzy lata, że będzie mecz A C Milan z, na przykład z Borussią Mönchengladbach. I to będzie wielkie wydarzenie. I będzie jakieś tam mistrzostwa na przykład w piłce ręcznej albo jeszcze jakieś tam coś. Niech sobie będą. A tymczasem niech mieszkańcy Krakowa mają możliwość żyć taniej.